Kuba, witamy serdecznie w GKS-ie Katowice. No, pierwsze pytanie standardowe, powiedz, dlaczego właśnie wybrałeś ofertę naszego klubu?
Znaczy to były kilka czynników. Przede wszystkim zacznę od tego, od samego klubu. Wiele dobrego słyszałem, oczywiście zbierałem swoje informacje, mały wywiad robiłem i te opinie były bardzo dobre. Stabilność klubu, pomysł na projekt nie taki od hop, tylko pewna stabilizacja i jakiś długofalowy pomysł. No to były takie czynniki, które przede wszystkim zaważały. Samo miasto również, ponieważ no, mam tutaj bardzo dobrego przyjaciela Grześka Kosoka, który tutaj mieszka, stąd jest i zawsze wypowiada się bardzo dobrze. To są elementy również takie względy rodzinne dla mnie, gdzie to było bardzo ważne i sama bliskość również mojego miasta Wrocławia, gdzie w końcu po wielu latach będę miał taką miłą odmianę i mieć troszkę bliżej do rodziny. Także te czynniki, długo się nie zastanawiałem, tak jak mówię, kiedy oferta się pojawiła, szybko to przeanalizowałem i stwierdziłem, że to może być fajny ruch. Przede wszystkim również obecność ludzi, którzy będą brali udział w tym projekcie, zawodników ambitnych, bo to jest bardzo ważne, którzy chcą przede wszystkim grać, a nie pełnić gdzieś tam trzecioplanowe czasami role w swoich zespołach i myślę, że to jest dobra baza pod to, żeby to szło w dobrym kierunku, tak? Bo jeżeli jest ambicja, jest dobra praca, to wszystko może wróżyć porządne granie.
W ostatnich dwóch sezonach poznałeś GKS troszkę z innej strony, stojąc po drugiej stronie siatki. Tych spotkań było wiele. Jakieś szczególnie zapadło ci w pamięci?
No, w tym sezonie no, na pewno te mecze były dla nas niezwykle ważne w moim poprzednim klubie i niestety bolały nas porażki, bo GKS grał bardzo dobrze przeciwko nam, także te mecze na pewno zostały w mojej głowie. Ja szczególnie bardzo lubiłem grać w Spodku, bo te mecze jeszcze nawet z reprezentacją pamiętam jako miłe przeżycie i również tutaj w klubowych rozgrywkach to naprawdę ta hala chyba po prostu ma w genach siatkówkę i tutaj się przyjemnie po prostu gra. Także no na pewno były to mecze walki i wspominam je dobrze pod względem takim ogólnosportowym, ale no, nas bolały porażki.
Wiadomo już, że o miejsce w składzie będziesz rywalizował z Wiktorem Musiałem. On dopiero wchodzi na plusligowe parkiety. Ty tu jesteś już wyjadaczem. Jak na tą rywalizację się zapatrujesz?
Bardzo ciekawie, szczerze mówiąc, jak już usłyszałem pierwszy raz, że Wiktor będzie atakującym tutaj ze mną w drużynie, zbierałem też jakieś swoje informacje i wszyscy mówili, że Same były pochlebne, tak, że no, duże, mocne uderzenie, siła w ręce jest. To dla atakującego jest bardzo ważne. No i te opinie, które są, czy nagrody indywidualne za ten ostatni sezon, na pewno świadczą o bardzo dużym potencjale i mam nadzieję, że ta nasza wspólna rywalizacja będzie pchała nas obu do przodu. Także mam nadzieję, że będziemy sobie nawzajem pomagać w trudnych momentach, gdzie każdy zawodnik ma jakieś wahania podczas meczu czy w sezonie i że będziemy się uzupełniać zdrową rywalizacją.
To na koniec powiedz mi, jakie ty sobie stawiasz cele, co chciałbyś tu w Katowicach w GKS-ie osiągnąć?
Ja mimo swojego, powiedzmy, doświadczenia chciałbym nadal dążyć do przodu, chciałbym nadal się rozwijać, także mam nadzieję, że to będzie dobry sezon w moim wykonaniu indywidualnie, ale przede wszystkim jako drużyny. Mam nadzieję, że będziemy wszyscy mieli wspólny cel, gdzie już od początku samego będziemy wiedzieć, że pracujemy dla grupy. I chciałbym być w drużynie, w której jest naprawdę taka pozytywna atmosfera pracy, a nie zawsze tak było z mojego doświadczenia. I chciałbym przede wszystkim, żeby to było w tej drużynie, ponieważ to również gdzieś gwarantuje później sukcesy sportowe.